Jakbym przeszedł obok i zobaczył, jak kopie ktoś pieska, czy tam rzuca kotka.
No tak, no właśnie. No tak. Problem jest po prostu w tym, że jakby jak właśnie widzisz tego psa, to zareagujesz, nie?
Zareaguje, no zgadza się.
Nie? A tak samo dokładnie się dzieje w hodowlach zwierząt. No yo, dzisiaj jesteśmy w tym okropnym miejscu i zadajemy ludziom pytanie na temat weganizmu, co uważają o weganizmie, jakie są ich pierwsze skojarzenia z tym słowem w ogóle i czy może kiedyś przejdą na weganizm czy wegetarianizm. Tego się dowiemy. Ja na razie jadę na górę, właściwie nawet nie wiem po co, może do Subwaya, jestem trochę głodny, nie wiem, co tam znajdę. No ale tak. Dobra. No to my chodzimy tutaj po Warszawie i się pytamy po prostu ludzi, jakie jest pierwsze skojarzenie twoje z słowem w ogóle weganizm?
No. Weganizm?
Mhm.
No nie jedzenie mięsa chyba, nie?
Tak. Też produktów odzwierzęcych.
No, no tak.
I co ci się kojarzy z tym, czy jakby masz jakkolwiek reakcję pozytywną, negatywną, czy neutralną?
Wiesz co, neutralną, bo w sumie to jest ludzi wybór, nie? Tak mi się wydaje.
Mhm.
Ja tam jem sobie mięsko oprócz ryb, bo tam nie lubię ryb.
Okej. Okej, nie lubisz ryb. Mhm.
Nie lubię ryb. A tak to lubię zjeść sobie mięsko, bo mięsko daje dużo energii.
Okej.
No wiesz, ci co nie jedzą mięsa weganie, to wiesz, no to może się zdrowo odżywiają, może to jest jakiś patent na zdrowe życie.
Mhm. Tak, jest.
Wiesz, no to wydaje mi się, że to jest ich wybór, no i tyle, no.
Mhm.
To jest moje zdanie.
Okej. Aha, totalnie. Właśnie to jest jeden temat, to jest właśnie, że weganizm jest zdrowy i niektórzy dlatego właśnie przechodzą, ale my na przykład, i my głównie się skupiamy na temat, w sensie skupiamy się na tematyce moralności i etyki, bo dlatego nie kupujemy na przykład tych produktów, bo po prostu nie chcemy wspierać firm, które powodują to cierpienie i ostatecznie śmierć tych zwierząt.
No.
To czy jakkolwiek widzisz, że to mógł być powód dla ciebie, który by, wiesz, zmusił cię, spowodował jakiś krok ku temu, żeby przejść na wegetarianizm czy coś, nie?
Nie, chyba nie, chyba nie.
Okej.
Wiesz, czy zwierzęta rodzą się trochę więcej zwierząt się rodzi niż ludzi, więc wydaje mi się, że ludzie mają z tego jakiś tam biznes, nie? Po to je mają, hodują, żeby po prostu zarabiać pieniądze, a teraz są takie czasy, że na wszystkim się zarabia.
Mają. Dokładnie. Dokładnie.
No.
Tak. Ale czy to uważasz, że w związku z tym, że jakby zarabiamy, to czy uważasz, że w takim razie to jest jakby moralne, czy to jest okej w takim razie, żeby te zwierzęta cierpiały?
No niemoralne, no niemoralne.
Okej. O. Co uważasz o weganizmie? Ej no. Co? Ej! Ja nie mogę.
U mnie tak naprawdę zwierzęta od razu mi przychodzą do głowy i jakby przychodzi mi w sumie ich dramat, jaki jest teraz u nas na świecie trochę.
Aha. Mhm.
I to chyba tyle. No i jakby takie poczucie, że ej, zmieńmy coś, jakby obudźmy się ludzie, <laughs> co nie?
No tak. Dokładnie.
Więc i to chyba tyle.
Aha.
A ja uważam, w sensie jak najbardziej szanuję osoby, które są wegetarianami, weganami, ale uważam, że to jest jakby taka mega subiektywna sprawa każdego i jakby każdy po prostu wybiera.
Okej. Aha.
Jeżeli ktoś nie chce jeść, to nie je, jeżeli chce, to je i każdą osobę szanuję
Okej.
No tak.
na takim samym poziomie.
Okej, dobra. Ale to nie uważasz w takim razie, że jakby to jest trochę problematyczne, jeżeli mówimy, że ogólnie w świecie to jest Personalna decyzja, ale ostatecznie mamy zwierzęta, które cierpią, które są torturowane, które ostatecznie giną. Czy uważasz, że to wtedy faktycznie możemy powiedzieć, że to jest personalna decyzja wspierania takich firm, które powodują to cierpienie?
Nie, nie uważam, ale uważam, że jakby nie da się zmienić każdego i nawet jeżeli kilkanaście osób czy kilka się zmieni, to jakby nadal te zwierzęta będą cierpieć i po prostu
Mhm. No tak. No tak.
No nie, no ale każda osoba, wiesz, każda osoba trochę to zmienia.
nie uda się zmienić.
Więc jakby.
Każda osoba trochę to zmienia, ale jakby nie uda się tego w 100% nigdy zmienić.
I w końcu. Ale no nigdy się.
Co uważasz o weganizmie? No? Okej, spoko.
Nigdy zmienić.
No nigdy się nigdy nie
W
W większej
uda.
100% nie.
części też się nie uda.
Okej, a dlaczego tak uważasz, że w większości się nie da?
No ale jednak.
No bo ludzie lubią jeść mięso.
Lubią jeść mięso, no tak, ale powoli przechodzimy, w sensie wcześniej były jakieś na przykład problemy, chociażby kobiety nie miały praw, co się znacząco zmieniło, nie?
Lubią.
No to nie uważasz, że jakby jeżeli chodzi o zwierzęta, to to jest absolutnie niemożliwe, żeby, bo tak bardzo im smakuje mięso, czy może...
Nie, szczerze uważam, że to jest niemożliwe, żeby ludzie naprawdę przeszli na weganizm i zaczęli się naprawdę interesować tak w 100% tym, że te zwierzęta są pod jakimiś cierpieniami.
Okej. Mhm. Tak, i w takim razie rozumiem, że to jest też niemożliwe, żebyś ty przeszła w takim razie na wegetarianizm czy weganizm.
Nie. Nie.
Okej, jest niemożliwe.
Nie, niemożliwe.
Ze względu na...
Ze względu na to, że lubię jeść mięso i nie będę się ograniczać ze względu tylko zwierząt, ponieważ no jakby ja to ja.
Okej. Mhm. No tak, okej. W skrócie jakby, że smak jest ważniejszy niż życie zwierzęcia.
I chwilowa przyjemność z jedzenia, tak.
Teraz mnie próbujesz zmanipulować na...
Nie, nie, to jest dokładnie to samo stwierdzenie.
Tak, bo to pytanie teraz, jak odpowiadam na to pytanie, to nie mogę odpowiedzieć dobrze, bo i tak wyjdę na tą złą. No, że jeszcze raz, jakie było pytanie?
No bo po prostu powiedziałeś, że smakuje ci bardzo mięso, co totalnie rozumiem w ogóle, przecież mi też smakowało.
Tak. No.
Tylko ja się wtedy zapytałem, czy według ciebie smak, to poczucie właśnie tej przyjemności z jedzenia mięsa jest ważniejsze niż cierpienie i życie zwierzęcia.
Dobre pytanie.
No to główne skojarzenia, że nie, no nie jedzenie mięsa, tam produktów też odzwierzęcych, ale to akurat ja nie rozróżniam, no to
Okej, rozumiem. To akurat dobrze mówisz, to jest weganizm. Mhm.
no produktów odzwierzęcych, no ludzie jak ludzie, tak?
Tak.
Wiesz, to, że ktoś czegoś nie je, każda dieta jak jest zbilansowana, no to na dobrą sprawę jest prawidłowa, tak?
To samo, co kolega powiedział. Ja uważam, że to jest całkiem dobra idea, można tak powiedzieć.
Mhm.
Tutaj wiem, że zapotrzebowanie na te wszystkie składniki odżywcze można było spełnić, a z weganizmem to czy aby na pewno wszystkie, nie jestem pewien.
Okej, czyli nie jesteś pewien. Mhm. Okej, rozumiem. No to jest akurat spoko, bo... No,
Ale jeśli można, to tak też uważam, że to jest dobrze.
że spoko. Okej, to mega cool.
To akurat wiadomo, że teraz w rozmowie nie mógł cię zapewnić, że weganizm jest na pewno zdrowy, to musiałbyś statystycznie sam sprawdzić, ale to jest spoko, bo są ogromne badania na temat tego, że weganizm totalnie jest odpowiednią dietą. Wystarczy po prostu jeść dużo różnych warzyw i strączków. Ale mówiłeś, że to jest dieta. I tak, można powiedzieć, że to jest dieta, ale na przykład dla nas, i my głównie tutaj mówimy, to jest dla nas tak naprawdę filozofia. I po prostu naszą tezą jest to, że nie chcemy wspierać firm, które powodują cierpienie, ostatecznie śmierć zwierząt. I czy uważasz, czy kiedykolwiek myślałeś o tym w takim razie, żeby przejść na wegetarianizm czy weganizm z takich może powodów na przykład?
Szczerze mówiąc, to bardzo i nie. Siostra u mnie kiedyś coś tam próbowała. Pamiętam, że wtedy rodzice byli przeciwko, ale no to też ja nie byłem przeciwko, ja tam coś tam przetłumaczyłem właśnie, że tamte, no te białka roślinne nie są tak samo wartościowe, no ale też, że można jedno drugim zastąpić i że to w zasadzie no nie stanie się jakaś krzywda, nie jest to jakiś problem, tak?
Okej, dobra. Tak jest, jeżeli chodzi o ten temat moralny, no to faktycznie zgaduję, że tobie to nie odpowiada intuicyjnie, że wspiera się firmy, które powodują tyle cierpienia. Czy czujesz, że to byłby wystarczający w ogóle powód dla przejścia? Czy spróbowania chociażby, wiesz, nie trzeba od razu przechodzić, można spróbować.
Szczerze mówiąc, tak średnio. Ja trochę jestem immoralistą. Tak, kwestie moralne są dla mnie średnim argumentem same w sobie, bo nie uznaję czegoś takiego jak obiektywne zasady moralne.
Aha. A uważasz, że musimy uznać obiektywność moralności, żeby stwierdzić, że nie chce się torturować na przykład zwierząt?
Zależy też, kurde, ciężko, ciężko powiedzieć.
Mhm.
W sumie tak jak typowo przy produktach no, mięsnych, no to jednak trzeba będzie uznać tamtą kwestię cierpienia.
Właśnie tylko zieleninę. No w sensie no, nie je się produktów odzwierzęcych, nie?
Mhm. No tak. Tak. I jaki masz stosunek do tego? To brzmi dla ciebie pozytywnie, negatywnie, obojętnie?
Znaczy, dobrze, bo ja jestem wegetarianką.
Jesteś wegetarianką? Aha, okej.
Tak.
No niemoralne. Zależy jakie zwierzęta, wiesz, no na przykład zwierzęta domowe, no to no nie dałbym mu krzywdy zrobić, jakbym przeszedł obok i zobaczył, jak kopie ktoś pieska, czy tam rzuca kotka, ale no wiesz, no po to są takie firmy, no żeby właśnie pracowały z takimi jakimiś restauracjami czy z czymś, no.
Aha. No tak, no właśnie. No tak. No tak, tak. Problem jest po prostu w tym, że jakby jak właśnie widzisz tego psa, to zareagujesz, nie?
Zareaguję, no zgadza się.
Nie? A tak samo dokładnie się dzieje w hodowlach zwierząt, niestety.
Wiesz co, ostatnio oglądałem takiego typa i on był w jakiejś tam wietnamskiej czy tam jakiejś restauracji i jadł żywą tą ośmiornicę.
Aha. Okej. Ośmiornicę. Ja się żywię ośmiornicę.
Tak, i powiem ci, że to aż kurde taki jakiś we mnie wstręt.
Aha.
Tak.
dało. No wy jesteście weganami?
Tak, jesteśmy weganami i dlatego no w ogóle próbujemy przekonywać do weganizmu.
A, nie. A, spoko. Wiesz co, mój szwagier jest szefem kuchni w tam koło Wileniaka i oni tam w sumie serwują jakieś tam wegańskie te potrawy.
Okej.
Nigdy tego nie jadłem.
To może spróbuj.
Wiesz co, no
Jestem ciekawy, co w ogóle wiesz, jestem ciekawy, co uważasz o te.
nie wiem, jak to smakuje, bo to wiesz, no dla was może być pyszne, no dla mnie, ja nigdy tego nie próbowałem, też może być, wiesz, włoska kuchnia też się, no właśnie dużo, dużo past jest, nie?
Dla nas jest pyszne. Tak. Według mnie dla ciebie też będzie. Włoska? Ma trochę. Dokładnie. Tak. Z sosem pomidorowym czy coś.
Też są dobre, no kurwa, no za przeproszeniem.
Co... Nie, możesz przeklinać, możesz przeklinać.
Przepyszne, przepyszne są pasty, kocham włoską kuchnię, ale no nie wiem, czy bym się przekonał do jedzenia samych sałat i jakieś tam, ale nie jest, wiesz co, są różne potrawy, nawet on mi mówił, że jakieś tam hamburgery robią czy coś, wiesz, więc może spotkacie ludzi, których namówicie na to, tyle.
<laughs> Przepyszne. Ja też. Oczywiście. <laughs> Tak. No. No to tym bardziej. Tak. Wiesz, ja też od razu nie oczekuję cię, że ty właśnie chcesz, żebyś od razu przeszedł, ale na przykład mega fajnie po prostu gdybyś spróbował na przykład.
Wiesz, no na pewno kiedyś spróbuję
Spróbujesz takiego burgerka.
takich potraw, bo wiesz, no człowiek jest ciekawy wszystkiego, nie?
No dokładnie. Tak.
No dobra, no.
Dobra. Dzięki wielkie. Dzięki wielkie.
Cześć.
Cześć. Okej, i czy kiedykolwiek myślałaś w takim razie, żeby przejść na weganizm, czy kiedykolwiek to rozważałaś?
Tak, ale mama mi nie pozwala.
O, serio?
Tak. Czyli nie, mówię, że jeszcze nie.
Okej.
Że już kiedyś.
Okej. Okej, i po prostu, okej, czyli gdybyś była sama mieszkała na przykład, to byś już była weganką w takim razie, myślisz?
Prawdopodobnie.
Czy jak wrażenia, Franek?
No, jest to dosyć ciekawe. Na razie wszyscy ludzie, z którymi gadaliśmy, są jakby totalnie, mają pozytywne reakcje na to, co mówimy. A nie zawsze to czuć i widać w naszych filmikach, bo dostajemy wiele łapek w dół i w ogóle, a tu gadamy z ludźmi i mówią, że totalnie rozumieją to, co mówimy. Może niekoniecznie od razu przejdą na ten weganizm czy wegetarianizm, ale no przynajmniej możemy ich trochę bardziej zachęcić do tego. No, i no nie, przynajmniej dalej się chce robić te filmiki, no to przez to. Jest fajnie.